Wydarzenie, o którym chcę opowiedzieć, nazywa się Letni Ogród Teatralno-Koncertowy. W ramach tego wydarzenia będą prezentowane piosenki i poezja. Wydarzenie zaczyna się 22 lipca. Pierwszy koncert jest w Oleśnicy, w Forum Kultury, na który serdecznie zapraszamy. Godzina 17. Będziemy mieć również gości z Białorusi na tym wydarzeniu. Patronem wydarzenia jest Dolnośląski Urząd Wojewódzki, który też finansuje Letni Ogród Teatralno-Koncertowy, również Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu, który też wspiera i finansuje ten projekt.
I do kogo jest skierowane?
Wydarzenie jest skierowane dla <laughs> praktycznie wszystkich ludzi, którzy lubią słuchać piosenek, lubią muzykę filmową, muzykalową, operetkową.
Mówiła Pani o poezji. Czyja to będzie poezja?
Poezja między innymi będzie Kazimierza Przerwy-Tetmajera, będzie też Jerzego Liberta poezja, będzie też Cypriana Kamila Norwida poezja i wszystkie wiersze będą dotyczyły miłości, bo cały cykl i te dwa koncerty, które są prezentowane w tym cyklu na przemian, koncert zatytułowany Zaczarowana miłość i drugi koncert Usta milczą, dusza śpiewa, są poświęcone właśnie miłości. Dlatego te wszystkie wiersze, które będą prezentowane, są to wiersze poetów polskich. Będą również traktowały o miłości.
A pieśni?
Piosenki będą też o miłości. O miłości różnej, o miłości takiej spełnionej, o miłości niespełnionej. W każdym razie o miłości, której jest pełno w całym wszechświecie, w kosmosie. I o tym właśnie będą te koncerty traktowały. W Wałbrzychu jest koncert 24 lipca o godzinie 18. Tutaj w pięknym otoczeniu Starej Kopalni, która naprawdę jest przecudowna, jeżeli chodzi o wszystkie wydarzenia artystyczne. Pani Ania Żabska, dyrektor tutaj Centrum Kultury i Nauki, będzie znowu gościła Teatr William S. Będziemy tutaj występować w klubie Montownia. Koncert Usta milczą, dusza śpiewa. 24 lipca, godzina 18, klub Montownia, Stara Kopalnia. Serdecznie Państwa zapraszamy.
A wstęp wolny czy z opłatą?
Wstęp jest wolny na wszystkie wydarzenia. Wszystkie te wydarzenia, cały ten nasz ogród teatralno-koncertowy jest pod patronatem również Europejskiej Stolicy Kultury Wrocław 2016, więc wszystkie wydarzenia, które się będą odbywać, wszystkie koncerty, które śpiewamy na Dolnym Śląsku, a dodam, że śpiewamy w różnych miejscach, bo między innymi właśnie jest Oleśnica, Świdnica, jest Wałbrzych i śpiewamy również w Dusznikach, Dworku Chopina, jest również Jawor, przepiękny teatr w rynku i wiele innych miejsc, w których ten koncert, dwa koncerty będziemy prezentować, także serdecznie na wszystkie koncerty zapraszamy w całej przestrzeni Dolnego Śląska.